Witajcie kochani w drugim odcinku Pokaż na co cię stać. Tym razem weźmiemy na, celowe, na celownik T jeden Heavy i oczywiście użytkownika pasfix jeden dwa trzy, tak, witaj, który wykręcił moim zdaniem bardzo ładny wynik.
Siemanko. No.
No, przedstaw się może z jakiego jesteś klanu, bo widzę, mm, klan masz taki dość... <laughs> No nawet nie wiem jak to przeczytać ten skrót, więc jakbyś był uprzejmy tutaj.
No to to jest polski skład, y, polski elitarny skład drużyny pancernej, tam jest taki, no nie wiem, czy jeszcze jakieś klanówki tam grają czasami.
Mhm. Czyli to jest ogólnie klan początkujących, tak?
Tak.
Yy, I macie rekrutację otwartą, jeżeli któryś gracz by chciał do was dojść, czy ilu was tam jest w tym klanie?
No nie wiem, czy chyba jest rekrutacja otwarta, chyba jest.
Aha, no dobrze, no to jeżeli ktoś jest zainteresowany, no to tutaj widzicie nick, możecie napisać i jeżeli będziecie odpowiedni, to was przyjmą. Dobra, wróćmy może do bitwy, to jest Ruinberg, jedna z moich ulubionych map. Może opowie coś o tym czołgu, bo ja już dawno nim nie grałem, dawno go sprzedałem, więc
No to ten T jeden Heavy to jest amerykański czołg ciężki piątego poziomu, ma fajne spamujące dość działo i całkiem, no, niezła penetracja.
dwie sekundy chyba, nie? Z tego co pamiętam.
I w ogóle dobry pancerz ma, wszystko dinga praktycznie, bo ludzie nie wiedzą, gdzie mu strzelać. No to trzeba w wieży.
Mhm. A gdzie mu strzelać, jeżeli by na przykład jakiś gracz był zainteresowany, to...
No na prawą stronę od działa.
Aha, na prawą stronę działa, no więc zapamiętajcie. Ogólnie on jaką ma penetrację? Dobrą ma penetrację?
No penetracji to ma, czekaj, już powiem, sto dwadzieścia osiem.
No zaraz tutaj zobaczę właśnie.
Bez złota, a ze złotem ma sto siedemdziesiąt siedem.
Tak, no to myślę na piątych tierach jest całkiem dobrze. A jakie on ma w ogóle losowanie? Jak go losuje? Jaki on ma matchmaking?
No mnie rzadko losowało na szóste albo na siódme poziomy.
Mhm.
Zazwyczaj takie na piąte i niżej.
Mhm. Czyli ogólnie to jest twój najlepszy wynik na tym czołgu, tak? Pod względem damage'u i...
E, tak.
No dobrze, no to jak tutaj widzimy, zobaczymy statystyki graczy, macie czterdzieści trzy procent na wygranie według X V M, a no i po, to jakby to określić, u was i u, u drużyny przeciwnej są gracze tacy początkujący wszyscy, tak? Czyli to różne, może, różne rzeczy mogą się wydarzyć.
No.
Tutaj jak widzimy ładnie gąskę mu starasz się ściągnąć, ale chyba ciężko, nie? Z tym działem. Chociaż ściągasz mu.
No nie, no dobrze. Nie odjechał. Co drugi, co drugi strzał.
No jak wi-, tak. Bo ty chyba skontowany jesteś, nie?
No tak całkiem do niego prosto stoję, ale on tak też mnie nie może przebić.
Mhm. I z tego y, tieru na co się przechodzi? Na M sześć, tak? Na szósty tier.
No, na M sześć, tak.
Mhm. Później T dwadzieścia dziewięć chyba z tego co pamiętam. To już jest naprawdę fajny czołg.
No jak widzimy, po prostu jedziesz i na razie strzelasz, tak? Masz tysiąc damage'ów, więc jak na razie nie jest rewelacyjnie, ale...
No.
Ja ten czołg swojego czasu pamiętam, grałem dawno, dawno temu, kiedy zaczynałem linię amerykańską, to muszę powiedzieć, że bardzo dobrze mi się grało. A jego następca M sześć to już jest w ogóle, jak już ma te działko najlepsze, to tam chyba bije, nie wiem, po pięć sekund, po dwieście, to już jest w ogóle wtedy sieka. Powiedz może, co tutaj chciałeś zrobić?
No to jest zwykły randomek, więc jakoś się zbytnio nie starałem. Jechałem na pałę i strzelałem.
Tak po prostu jechałeś i szukałeś i strzelałeś, tak?
No, bo to, takie tiery to nie przebijają mnie.
Ale najważniejsze, że dobrze powiedziałeś, że matchmaking ma dobry, to jest, to jest coś, bo teraz właśnie po tym patchu wprowadzili i teraz bardzo, yy, bardzo źle rzuca te tiery, przeważnie dwa wyżej nawet, więc... A ile ty bitew tym czołgiem rozegrałeś?
Mało. Gdzieś około chyba sześćdziesięciu, stu.
Ale widzę, że masz ponad sześćdziesiąt dwa procent na nim wygranym, więc chyba dobrze ci się nim grało.
No, z bólem serca go sprzedawałem.
Mhm. No zobaczymy, co tutaj wykombinujesz.
No i ten A T dwa tam prawie wszystkich skosił.
No to też jest dobry czołg. Ale wjechałeś mu na plecy, zauważył cię.
No jeszcze ten Chińczyk przyjechał.
Ale to jest właśnie yy, dziwne grając na takich niskich tierach, jak czasami ludzie nie potrafią myśleć. Widzą, że dostają od ciebie strzały, po prostu jadą naprzeciwko, niczym się nie przejmują.
No.
No jak, jak widzimy, tutaj ciężko cię przebić.
No a te...
Faktycznie, no dość yy, czołg, który potrafi odbijać.
I ten A T dwa taki kozak myślał, że jest niezniszczalny. Ale w tym patchu poprawili celność w którymś tam.
Mhm. No, widzę, że w głaz celujesz, co jest bardzo dobrym wyjściem.
No. Bo gdzie indziej to bym go chyba nie przebił.
Da. <laughs> Tutaj próbował skręcać. No, udany zawodnik, udany. No.
I tam fartem trafiłem jeszcze.
No fartem, ale no ogólnie dziesięć do trzynastu, więc tak teoretycznie no nie jest za, za, za łatwo.
No tylko się obawiam tego S trzydzieści pięć C A, bo go miałem i to jest potężny piąty poziom.
Mhm. Mhm. On chyba po trzysta bije nawet chyba. On ma dość mocno działo, tylko nie wiem, czy on ma trolla, czy nie, ale wiem, że pierdolniecie to on ma solidne dość.
No.
Tutaj widzimy, oni są zgrupowani we dwóch, tak? No więc...
No. To z górki. I teraz y, mi przywalił.
No tutaj elegancko właśnie, ale przywalił ci za trzysta trzydzieści.
Ostro to jest.
Ale on ma chyba bardzo długi czas przeładowania.
No. No, tak jest dziewięć sekund.
Nie, nie miał szansy z tobą w konfrontacji.
No.
No już masz sześć fragów, już masz specjalistę, ładny meczek, już dwa tysiące trzysta damage'ów, co na, pią-, co na piątym tierze nie jest dość łatwe.
No jeszcze nie, nie, nie wiedziałem, gdzie ten T cztery dziewięć za tu się pojawił. I go zramowałem.
<laughs> No, no mu... O, tutaj ktoś ci strzelił.
No.
Artyleria, tylko że ja nie miałem już apteczki.
Teraz nie masz ładowniczego, nie możesz go naprawić, to już masz prawie pięć sekund, tak? Przeładowania. Więc to już jest dość problematyczne dla ciebie, ale postanawiasz jechać na kapa, tak? Bo tam widzę na, na X V M, że tam P Z K właśnie wstała. Ostatnie w miejscu.
Nie Matilda. Tutaj też miałem niezłego farta, że mnie pod koniec nie trafił, bo by mógł mnie zdjąć całkiem.
No mógłby ci.
Jeszcze mu gąskę zdjąłem. I teraz zaczął celować i go zdjąłem.
No widać czas przeładowania. <laughs> Duża różnica, duża, duża.
No.
No i ładnie, no i zostałeś na dwóch, tak? Masz już dwa tysiące sześćset damage'u, to jest... Yy... Tutaj napisałeś A F K, tak? Czyli oni są na A F K.
Się... Bo chciałem się spytać przeciwnej drużyny, a okazało się, że sobie stoją i nic nie robią.
Tak, no czyli można powiedzieć, no tysiąc damage'a za friko.
No. Ale mogłem wszystkie pociski wyszczelić, ale nie miałem tego ładowniczego.
Tak, i wtedy byś miał ten medal za, nie wiem jak on się nazywa, za ostatni wystrzelony pocisk, zniszczony wróg ostatni.
No.
No ale miałeś tu chyba sześć medali, nie?
No, sześć medali.
A ile zrobiłeś yy, expa pojedynczego?
tysiąc osiemset, ale...
Bez premium.
No a jeszcze taka ciekawostka, że jakbym miał premium, to bym zarobił pięćset tysięcy, a nie trzysta. Nie wiem, nie wiem jakim cudem.
O, to ładnie. Aha, bo ty tutaj dostałeś też bonus za fragi. trzysta tysięcy.
No. I jeszcze bym dostał pięćset tysięcy.
No jak widzimy, trzy tysiące czterysta damage'u piątym tierem to jest naprawdę coś.
No.
Oczywiście tu miałeś tych dwóch na awku, trochę szczęścia ci też e, miałeś tego szczęścia, no ale o to chodzi. Zawsze, zawsze takie bitwy, które się robi epickie na, na jakimś danym tierze, musi być trochę tego szczęścia, tak?
No.
Tutaj właśnie ci ktoś napisał dziesięć killi i ci gratuluję, że ładny meczyk. No ładny, no trzy tysiące czterysta damage'u, trzydzieści pięć strzałów oddałeś e, trafionych. Tutaj będziecie mogli mieć e, pod filmem link e, do replaya, jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie sobie obejrzeć, no to zapraszam. No chcesz coś jeszcze powiedzieć na zakończenie? Polecić ten czołg, no nie wiem.
No. No bardzo go polecam. Ja go miałem wymaksowanego, nawet ten silnik za piętnaście tysięcy doświadczenia kupiłem potem.
Mhm.
Bo tak się nim fajnie śmigało. No polecam go.
No. No to tyle. To dzięki, że zgodziłeś się pokazać tą bitwę ludziom i ze mną nagrywać.
Hmm.
Zapraszam na swojego Facebooka. Trzymajcie się, następny odcinek już jutro. Na razie.